Kochanie,
Tak?
naprawiłem kran.
A naczynka pozmywałeś?
Ano pozmywałem. To co, mogę iść na chwilkę na spacerek?
A zupkę ugotowałeś?
No, zupce zapomniałem.
To nigdzie nie pójdziesz. Gdzie lezie? Kuchnia jest w drugą stronę. Przecież chciałeś rzucić. I jaka jestem?
Nie no, jesteś wspaniała. Zbychu. Zbychu. Uhu. Uhu.
No cześć.
Słuchaj, Zbychu, ja nie mogę.
Z kim ty tam gadasz na tym balkonie?
Z nikim, kochanie, ptaszki latają i ćwierkają.
Co się dzieje? Ty? Trzymasz. Masz. Szlaban. No tak. Co narobiłeś? Nie wiesz. Nie narobiłeś. Narobiłeś. Co zrobiłeś? Nie. Odkurzyłeś. No tak.
Franek!
Cicho, cicho. Idzie stara. Chowaj się. Szybko. Aha!
Jak ty pięknie dziś wyglądasz.
Jak już ugotujesz zupkę, to przy okazji wyprowadzisz Pimpusia na spacer i zrobisz zakupy. Jak wrócisz do domu, prześcielisz pościel i umyjesz wannę w łazience. Zarobię się w tym domu. Kończ już, bo mnie troszkę wałek świerzbi.
Jak ja cię kocham. Uhu.
I co, poszła? Moja, proszę ciebie, do mamusi pojechała. Ty, to może strzelimy jakieś piweczko albo wódeczkę? Ty? Wolę piwko. Ale wanna ci się zapchała. Ale nie mogę! Stara, no tak, no tak. Powiedz starej, że idziemy trzepać dywany. Dwa razy dziś trzepałem. Nie przejdzie, nie przejdzie, nie przejdzie.
Ty masz żarówkę. Ja też mam żarówkę. Zabijemy starą z łuku, jak będzie zmieniać żarówkę. W głowę! Idę po łuk. Spokojnie, trafię. Ty masz pomysł. Jutro stara jedzie na do Kolumbii. Na nielegalne zawody w Kolumbii. Za piwko. Za dwa. Nie, dobra. Jeszcze raz, jeszcze raz. Nic nie rozumiem. Jeszcze raz. Jutro stara jedzie na zastrzyk. Na działkę! To walniemy piwko! Tak jest. Ty, a dokąd ona tam jedzie? Święty Mikołaj. Zima, śnieg, biały, do białego stoku. A po co ona tam jedzie? Nie wiesz. Fale, ocean, woda, morze nazrywać orzechów. Nie wiesz. Masz to?
Franek, chyba już skończyłeś, co nie?
Już idę, no nie?
Obiad ci ugotowała. Ty? Mucha. E, Jesteś muchą? Masz dwie muchy. Każda mucha ma dwa końce. Muszę ugotować flaki.